Świat nie jest doskonały. Źle. Idealny chciałem. Każdy z nas może zrobić coś dobrego. Każdy z nas może zrobić coś dobrego. Każdy z nas może zrobić coś dobrego. Świat nie jest idealny. Pomaganie jest prościutkie. Halo, babcia? <laughs> w w w kropka kromka chleba kropka p l. Wejdź na kromka chleba kropka p l. Wejdź na kromka chleba kropka p l. Mamy fajne koszulki. Mamy nie tylko koszulki, które są zarąbiste. To już z koszulką nie róbmy. <laughs> w w w kropka fundacja Kromka Chleba. <laughs> Telefon dwanaście. <laughs> Weź koszulkę, proszę. A, i będzie taka urąbana. Mamy koszulki. Trochę brudne, ale... Dołącz do nas. Dołącz do nas. Kurde, zgubiłem... Mm. Zaraz, zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie. Pewnie przyjdzie, na pewno przyjdzie. Świat nie jest idealny. Każdy z nas może zrobić coś dobrego. Już nie rzucaj, bez rzucania. I schowaj ją, bo ja ją widzę. <laughs> Jaki był ten? <laughs> Jakie były myśli po kolei? Ktoś słuchał? <laughs> Wszyscy się zajmują czymś innym. A ja sam do siebie. Nie chciałbyś pomagać ludziom? To by tobie też pomogło. Zapomniałbyś o tych detalach, szczególikach. Dołącz do nas.